Lecę, bo kurde.
No to dawaj, pokazuj tego swojego, co tam.
No. Najlepszy. Ja tam nie mam tego, FPV nie mam zamontowanego akurat, nie? Do tego.
Tak?
No tak, to taki.
No, no.
Miałem wcześniej farsiarki, nie? Ale no, bardzo nie polatałem, czasu nie miałem.
Aha.
Ale tu OSD masz do tego?
Nie, bo tu mam płytkę, tu mam KFC, ale nie mam OSD, bo w sumie do 250.
Nie masz OSD. Aha, a na gogle teraz też na jakiegoś Na gogle.
Na gogle. Nie, ja na gogle.
Jakiego?
No tak.
Teraz trzeba zamknąć.
Ze szpiegowską kamerą.
<laughs> A jak?
Detale.
<laughs> Detale, podgląd, co, gdzie, jak. <laughs> Kurwa, ruski szpieg. <laughs>
Nowy teren?
No już kiedyś tutaj latam.
1100.
Przecież tutaj kiedyś mi ten obraz zginął. Się bateria skończyła. To już nie taki nowy, już raz tutaj leciał czy dwa.
Przyjechałem na zwiady.
No ty gadasz.
Taki kawał jechałeś, żeby tylko popatrzeć.
Nie rób siary.
No.
Rozkładaj sprzęcior.
Zaraz kombata wyciągnę.
Rozkładaj sprzęcior na dwa poleci.
Polecieć to i bym może poleciał, tylko kto by nie wrócił.
Sam wróci.
No, masz powrót.
Kto się przejmuje?
No właśnie, to takim kupić to nie kupisz
Tam gdzieś wieje, nie?
Tam masz chorągiew.
No. Trzeba pod wiatr polecieć.
A ty masz, widzę, osobne te, nie?
Co?
Te RLS-y, tak?
Nie.
Osobno masz?
Nie, tutaj mam płytkę od LRS-a, a tam jest wideo.
No. Aha. Ja nawet kierunek masz.
Ja.
<laughs> Kurwa.
Nawet działa w locie.
Zobacz, kurwa, to same te.
Ale ty też masz, Marków, tam stabilizację.
Tak.
No.
Same zawiasy, kurwa, widać, bo tej lotki to tyle, co widać.
Zawiasy.
O, wszedł.
Wow.
Znaczy
Trzeba się wprawić, nie?
Ale ma znów, ale mu się wyginają, nie?
tak, nie no to ja latałem lat Ma, kopa ma.
Na z OSD, a tego to teraz tak.
Aha, właśnie, a ja tak kurde puściłem się z tym, nie? I bez OSD, mówię, kurde, mówię, z tymi goglami trochę ciężko było na początku, nie?
Słuchaj, tutaj u nas, tu jest akurat fajnie, bo teraz tak, tutaj latasz przy tym lotnisku, to widzisz w kamerze, masz tu wyższą trawę, nie ma problemu.
No.
Jak daleko nie będziesz leciał, no to jest okej, tak? To...
No jak dalej tak, nie ma problemu, no trzeba wyżej trochę polecieć, bo ja akurat latałem u siebie tam, w Dolinie studiuję i tam na tym stadionie latałem tam troszkę za bardzo.
Natomiast... Aha.
Nie miałem też możliwości, nie wiem, tam kolega mi podpowiadał. Także mówię, jak dużo miejsca, no to tak, no to i bez OSD można latać, tylko trochę wprawy trzeba, żeby było, to tak.
No trzeba.
No właśnie, tak to bez problemu się lata, ale z tym OSD to trochę kurde miałem problem, <laughs> jak się puściłem.
No. Znaczy nie, no w sumie z OSD, wiesz co, tak naprawdę co by się przydało w OSD, to prędkość mi się przydała, żebym wiedział, ile lecę, bo ona czasami naprawdę lecę szybko, a nie czuję tego, a naprawdę lecę szybko.
No właśnie, to nie czuję się, no.
Dopiero jak nad ziemią, to prędkość, bo pół wyżej mniej, no.
<laughs> Widzisz, Prawo i Sprawiedliwość. <laughs>
No i pakiet, nie? No to albo wyjka, jak jesteś blisko, no to musi być coś do wyjcia, a...
No właśnie, bo też tak raz latałem i mi siadł ten pakiet, nie?
No ja właśnie nie mam nic do wycia tam założonego i mam telemetrię w tym, w aparaturze, no to...
Dosyć dużo, nie było bardzo wysoko. Aha, no właśnie, telemetry tak.
Ale to też muszę patrzeć, nie?
A to turnik, ja tak patrzę, to taki płaski nadajnik jest.
No. Taki jakiś i6 kupiłem. Tanizna, ale osobno do tego.
Ale po co go kupiłeś?
Proszę?
Jak masz Aurorę masz, to po co to kupiłeś?
Mam, ale kupiłem go z tym razem, wiesz?
A w komplecie?
Za tanie. No, kupiłem go za tanie pieniądze, kupiłem to z pakietami, z tym silnikami, jeszcze zestawem, z tym radiem za 500.
A to całość, komplet, tak?
No i mówię, a to z radiem, mówię, dobra, to mówię, kurde, biorę, nie?
Aha!
Tanizna była.
Takie buty.
Pobili mnie już wszyscy.
No, strasznie, strasznie tani był to.
Pobili mnie wszyscy.
To cały zestaw taki.
No, cały zestaw właśnie.
No, to tak jest zasięg na więcej nawet, nie?
A, no to fajna broń.
Jak mi się uda pakiety zapakować dwa, to będzie dobrze, bo tam będzie z 10 400 4S, nie?
Tu sobie wariometr zamontowałem.
Tak?
No, wariometr wysokość mi pokazuje prędkość wznoszenia, opadania, nie?
A. No, to dobre.
Z high-techa telemetrii,
Ale on jest tak,
No, bo to ci
nie?
ma taką dziurę,
wszystko wyświetla, co nie?
No, wyświetla mi się i pika mi, nie?
Na cyferblacie.
kabel, nie?
Jeszcze nawet może taki ten system jest HTS Voice, nie?
Też jest teraz
I że mi mówi, jak w samolocie normalnie, nie?
No właśnie, żeby mówił, no, żeby to dźwiękiem sygnalizowało, że jest, no.
Że tam metrów ile jest, no. No, mam tu i dźwiękiem, i mi pokazuje pika, ale jeszcze mam taki system, że mogę zamontować i mówi mi, mówię, tak jak w samolocie, jakimś Boeingu czy coś się leci, nie?
No. Mhm.
Ale akurat tego nie brałem, bo mówię, w sumie to tak szybko się czasami zmieni, że wolę jak pikać albo sobie popatrzeć, nie?
Tego dłuższego czasu patrzyć anteny. Wideo tak.
Tak, tak.
Ale fajna sprawa, bo tak wysokość mi pokazuje, jak jestem, nie?
No to możesz tylko tak
Tak, tak, wiadomo właśnie, no.
I ile mam tu wznoszenie, opadanie.
Mhm.
Fajna, fajna sprawa
i możesz tak odpalać
Tak.
jest z tym.
i łatwo, wiesz, podłączać i tak dalej.
2 metry.
Jak je złożyłem tak, o, nie? Już pokleiłem wstępnie, złożyłem tak, to tak, żeby wiesz, tak wyższe ode mnie, nie?
Ja pierniczę, no to już jest bydle.
To już jest naprawdę bydle jest, nie? Tak w mieszkaniu tak postawisz, to robi wrażenie.
Mhm.
Dlatego ciężko będzie mi wystartować pierwszy raz, nie? <laughs> Tyle składania.
No na pewno, na pewno. I to będzie składane z dwóch części oczywiście, bo
Cześć. Jest centrum, szerokość 200 i dwa skrzydła są dokładane.
no. Dokładane.
I jeszcze winglety będę robił dokładane, żeby było.
I na jakiej zasadzie to będzie tam ten szerokość?
Wiesz co, mam wkleiłem te rurki aluminiowe tu w centrum, a tu mam, znaczy rurki, a tu mam pręt nie węglowy, tylko szklany.
I tu taśma, tak?
I tu, znaczy tak, do boków są wklejone ze sklejki takie dokładane i u góry mają takie uszy.
Ale mu tam gra.
To jak składam, to tutaj gumki wystarczy, że założę gumkę,
Ile to? 2 kilometry prawie od domku.
A, gąbki, no, no, no.
na dole od dołu, chociaż były tylko od góry, ale kazałem gościom wyciąć jeszcze od dołu, bo mi tak podziwnie było, że tylko z jednej strony.
O, lepiej.
To by to jak mi to wyginać, to lepiej jedną na dole, to będę miał z dwóch stron skręcone, żeby się nie rozłożył, nie?
A, bo to kierunkowa antena jest przecież, no.
Także, a jakbym jeszcze pokombinował, to mógłbym to jakieś splątane robić, tylko przy ewentualnej glebie, no to by się pewnie to rozerwało, a jak będą gumki, to zawsze to trochę, wiesz, coś się...
A taśma nie wystarcza?
Ja razie też na
O, Janusz z powrotem przyjechał.
Ktoś zapomniał.
<laughs> Coś zapomniał. Krzesło zapomniał. <laughs> By sobie kupił nowe w Tesco. Bliżej by miał. <laughs> 10 zł.
Chciał na ogródku wziąć.
Nie kompletnie tak mocno stabilnie jeszcze. A podobno też termikę łapie.
Niemożliwe. To jest powierzchnia.
No i mają, wiesz co, te co miałem teraz, ten, co miałem, ten, masz tego Skysurfera teraz ode mnie, to jest są też takie modele, taki sam, tylko ma rozpiętość 2400.
Stabilizacja. No, wrócił na latanie.
I tam też w środku jest
No, no, no.
Krzesło zapomniałeś, co? <laughs>
pakują dużo
Chłopaki mówili, że lepiej by było ci kupić w Tesco, po co się wracać?
No bo on ma wtedy,
<laughs> Taniej by było.
on wtedy uniesie to, nie?
Tak, a wyżej to termikę łapie.
O bo.